Istnieje głęboka i starożytna wiara, że nocny odpoczynek to coś więcej niż tylko fizjologiczne odzyskiwanie sił. Postrzega się go jako portal, święty moment, w którym bariery świadomości rozpuszczają się, umożliwiając bardziej bezpośrednie połączenie z boskością. Idea, że Bóg działa, gdy śpimy, uzdrawiając ciało, duszę i rozciągając to błogosławieństwo na rodzinę, przekracza dogmaty i dotyka sedna ludzkiego doświadczenia wiary i nadziei. Jeśli subskrybujesz nasz kanał, wiesz, że zgłębiamy głębokie tajemnice. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, rozważ dołączenie do nas w tej podróży. Ten temat jest szczególnie istotny w naszych czasach, okresie naznaczonym niepokojem, stresem i ciągłym przeciążeniem. Poszukiwanie spokoju i ulgi często koncentruje się tylko na godzinach czuwania, pomijając osiem godzin dziennie, kiedy nasze istnienie znajduje się w stanie głębokiej otwartości. Zrozumienie, jak wykorzystać ten czas, może być drogą do odnalezienia prawdziwej ulgi w codziennych zmaganiach, z którymi się mierzymy. W tym filmie zgłębimy duchowy wymiar snu. Przyjrzymy się, jak świadome oddanie naszych ciężarów przed snem może otworzyć przestrzeń dla wyższego działania w naszym życiu. Omówimy koncepcję uzdrowienia duszy, odnowy ciała przez wiarę oraz uwolnienia więzów rodzinnych poprzez nocną modlitwę. Nie chodzi o magiczną formułę, lecz o zrozumienie postawy serca. Nasza analiza opiera się na starannie zebranych koncepcjach obecnych w świętych tekstach, pismach teologów na przestrzeni wieków oraz w psychologii wiary, która bada, jak przekonania wpływają na dobrostan psychiczny i fizyczny. Nie przedstawiamy się jako posiadacze absolutnej prawdy, lecz jako badacze oddani dzieleniu się perspektywami, które mogą przynieść ukojenie, refleksję i przede wszystkim nadzieję w Twojej wędrówce. Aby zrozumieć tę nocną przemianę, najpierw trzeba odkryć, co dzieje się, gdy ciało odpoczywa, a świadomość się wycofuje. Ten stan, który nazywamy snem, jest żyznym polem, przygotowanym gruntem, gdzie według wielu tradycji boska interwencja może odbywać się w sposób bardziej wolny i głęboki, z dala od rozproszeń i oporu świadomego umysłu, który wszystko kwestionuje. Z naukowego punktu widzenia sen to złożony proces podzielony na cykle, w których mózg konsoliduje wspomnienia, naprawia komórki i reguluje kluczowe hormony.
Jednak dla licznych tradycji duchowych jest to także moment, w którym dusza podróżuje lub staje się bardziej przepuszczalna dla wpływów planu duchowego. Świadomy umysł z jego zmartwieniami i sceptycyzmem ustępuje miejsca podświadomości, która operuje językiem symboli, uczuć i wiary. Kluczowym pojęciem jest tutaj otwartość. W ciągu dnia nasz umysł jest w trybie obronnym, analizując, oceniając i planując. Podczas snu te mechanizmy obronne znacznie słabną. W tym stanie podatności i otwartości komunikacja z sakrum staje się bardziej płynna. Oddanie się nie jest aktem słabości, lecz uznaniem, że istnieją większe siły, które mogą działać, gdy po prostu na to pozwalamy. Różne kultury interpretują to zjawisko na różne sposoby. Dla niektórych sny to bezpośrednie przesłania z niebios. Dla innych głęboki odpoczynek to zanurzenie w ciszy Boga, gdzie uzdrowienie dokonuje się bez słów, w spokoju. Wspólnym elementem jest postrzeganie snu jako sanktuarium, świętego czasu i przestrzeni, w której człowiek jest otoczony opieką wyższej inteligencji. Wyobraź sobie swój umysł jako jezioro. W ciągu dnia nieustanne aktywności tworzą fale i zamęt na powierzchni, czyniąc wodę mętną i uniemożliwiając zobaczenie dna. Sen to moment, w którym wiatr ustaje, fale się uspokajają, a woda staje się krystalicznie czysta. W tej klarowności można dostrzec to, co wcześniej było ukryte, i w tej ciszy światło może przeniknąć do najgłębszych głębin. To właśnie na tym żyznym gruncie uśpionego umysłu, w tym spokojnym jeziorze, można zasiać ziarno intencji, modlitwy i wiary. Akt modlitwy przed snem to nie tylko prośba, ale przygotowanie gleby, aby cud odnowy mógł zakiełkować i rozkwitnąć w nocy, objawiając się rano w sposób, którego nie zawsze oczekujemy. Uzdrowienie duszy zaczyna się od uwolnienia. W ciągu dnia nosimy emocjonalne ciężary, urazy, lęki, poczucie winy i niepokój. Wnoszenie tego bagażu do snu jest jak próba zaśnięcia z przytulanymi kamieniami. Pierwszym krokiem do nocnego uzdrowienia jest świadomy akt złożenia tych ciężarów u stóp Boga przed zamknięciem oczu, z zaufaniem, że On może poradzić sobie z tym, czego my nie potrafimy. Konkretnym przykładem tej praktyki może być struktura szczerej modlitwy wiary katolickiej lub dowolnej modlitwy oddania. Nie chodzi o recytowanie pustych słów, lecz o odczuwanie każdej frazy.
Mówiąc, Panie, powierzam Ci mój niepokój związany z pracą, osoba werbalizuje przeniesienie odpowiedzialności, umożliwiając podświadomości przetworzenie tego uwolnienia i otwarcie się na pokój płynący z góry. Oczywiście istnieją warianty tej praktyki. Dla niektórych zapisanie zmartwień na kartce i symboliczne schowanie jej do skrzynki oddania może być bardziej skuteczne. Dla innych cicha medytacja, wyobrażanie sobie, jak każde zmartwienie rozpuszcza się w boskim świetle, spełnia ten sam cel. Metoda może się różnić, ale zasada pozostaje ta sama – intencjonalne i ufne oddanie kontroli. Ważne jest, aby wskazać na ograniczenie. Ten akt oddania nie gwarantuje, że problemy znikną magicznie rano. Uzdrowienie duszy często nie polega na usunięciu problemu, lecz na obdarowaniu siłą, pokojem i mądrością, by stawić mu czoła. Przemiana dokonuje się wewnętrznie, zmieniając naszą relację z przeciwnościami i wzmacniając nas od środka. Ten wewnętrzny spokój, raz ustanowiony jako stan odpoczynku dla duszy, nie pozostaje zamknięty. Zaczyna wpływać na fizjologię ciała w sposób, który współczesna nauka dopiero zaczyna rozumieć. Spokój duszy tworzy idealne warunki, aby ciało, będące świątynią ducha, również rozpoczęło swój własny proces głębokiej odnowy. Połączenie między umysłem, duchem a ciałem jest niezaprzeczalne. Przewlekły stres uwalnia hormony, takie jak kortyzol, który w nadmiarze może osłabiać układ odpornościowy i utrudniać naturalną zdolność regeneracji organizmu. Wiara i modlitwa, promując stan spokoju i bezpieczeństwa, działają jako potężne antidotum na ten stres, szczególnie podczas snu, złotego okresu regeneracji fizycznej. Pomyśl o efekcie placebo, gdzie wiara w uzdrowienie może generować rzeczywiste wyniki fizjologiczne. Nauka bada to jako moc umysłu nad materią. Z perspektywy wiary można to postrzegać jako Boga honorującego zaufanie w nim złożone. Gdy zasypiasz z pewnością, że jesteś pod opieką i odnawiany, twoje ciało odpowiada na to polecenie wiary, optymalizując swoje procesy uzdrawiania. Przejaw tego uzdrowienia może być subtelny. Może to być głębszy i bardziej regenerujący sen, zmniejszenie chronicznych bólów związanych z napięciem lub uczucie odnowionego wigoru po przebudzeniu. Nie oczekuje się natychmiastowego wyleczenia poważnych chorób, lecz stopniowej poprawy ogólnego samopoczucia, optymalizacji zdrowia płynącej z duszy w pokoju i aktywnej wiary.
To cud przywróconej normalności. Tutaj konieczne jest zastrzeżenie. To duchowe podejście jest potężnym uzupełnieniem, ale nigdy nie powinno zastępować profesjonalnej opieki medycznej i leczenia. Wiara i medycyna nie są wrogami. Mogą i powinny iść w parze. Bóg zapewnia uzdrowienie na wiele sposobów, w tym przez mądrość i ręce lekarzy oraz terapeutów. Jeśli ten materiał przynosi Ci pocieszenie, rozważ pozostawienie komentarza ze słowem Amen, aby wzmocnić ten łańcuch wiary. Wpływ tej harmonii nie ogranicza się do jednostki. Energia spokojnego serca i ciała w procesie odnowy rozbrzmiewa w otaczającym środowisku. Subtelnie dotyka tych, z którymi żyjemy, zwłaszcza naszej rodziny, tworząc atmosferę, w której uwolnienie od emocjonalnych i duchowych więzów staje się możliwe dla wszystkich. Uwolnienie rodziny często zaczyna się od przemiany jednego członka. Gdy osoba zasypia w stanie oddania i spokoju, budzi się z innym duchem. Mniej reaktywna, bardziej cierpliwa, bardziej kochająca. Ta zmiana w zachowaniu sama w sobie jest czynnikiem wyzwalającym w domu, zdolnym przerwać cykle konfliktów, goryczy i niepokoju, które trwają przez pokolenia. Modlitwa wstawiennicza, szczerze odmawiana przed snem, jest kolejnym filarem tego uwolnienia, przedstawiając każdego członka rodziny Bogu, prosząc o ochronę, uzdrowienie i wyzwolenie dla nich, aktywujesz swoją wiarę w imieniu tych, których kochasz. Nawet jeśli oni o tym nie wiedzą, wiara podtrzymuje przekonanie, że ta energia miłości i modlitwy do nich dociera, tworząc duchową tarczę i otwierając drogi do pokoju. Więzy rodzinne mogą obejmować negatywne wzorce zachowań, nałogi, nieprzepracowane rany emocjonalne lub ogólną atmosferę ciężaru i zniechęcenia. Nocna modlitwa skoncentrowana na wyzwoleniu działa jak światło, które rozjaśnia te ciemne obszary, przynosząc jasność i możliwość zmiany. Wyzwolenie to nie jednorazowe wydarzenie, lecz ciągły proces uzdrawiania relacji, pielęgnowany przez wytrwałą wiarę. Trzeba zrozumieć, że nie możemy zmusić nikogo do zmiany. Wyzwolenie rodziny to nie akt duchowej kontroli, lecz zaproszenie. Twój spokój i modlitwa tworzą bardziej sprzyjające środowisko, aby każda osoba w swoim czasie i wolnej woli mogła również wybrać drogę uzdrowienia i pojednania. Stajesz się latarnią nadziei, a nie inżynierem cudzej zmiany.
Rozumiejąc teraz głęboki związek między uzdrowieniem duszy, odnową ciała i wyzwoleniem rodziny, naturalnie pojawia się pytanie, jak możemy w sposób praktyczny i intencjonalny rozpocząć ten święty proces każdej nocy? Jak przekształcić teorię w nocny rytuał, który skutecznie otworzy drzwi na cud w naszym życiu? Aby wdrożyć tę praktykę, pierwszym krokiem jest stworzenie rytuału przejścia. Na około piętnaście do trzydziestu minut przed pójściem spać odłącz się od ekranów i niepokojących wiadomości. Znajdź spokojne miejsce, przyciemnij światła i pozwól swojemu umysłowi zacząć zwalniać. Ten prosty akt sygnalizuje ciału i duszy, że nadszedł czas na przygotowanie się do świętego momentu. Następnie rozpocznij dialog z Bogiem. Może to być przez structured modlitwę, czytanie budującego fragmentu lub szczerą, spontaniczną rozmowę. Ważna jest szczerość. Przedstaw swój dzień, swoje porażki, swoje zwycięstwa, a następnie jeden po drugim oddaj swoje ciężary. Oddaj swój niepokój, strach, zmartwienia dotyczące rodziny. Wyobraź sobie, że składasz to wszystko w większe i bardziej zdolne ręce. Bądź realistą co do wyników. Duchowa przemiana to podróż, a nie natychmiastowe wydarzenie. Będą noce, kiedy pokój przyjdzie łatwo i inne, gdy umysł pozostanie niespokojny. Wytrwałość w wierze jest kluczem. Cud nie polega na tym, że nigdy więcej nie będziesz miał problemów, lecz na tym, że nawet wśród nich wiesz, że nie jesteś sam i że każdej nocy masz nową szansę na odnowę. Zapraszamy Cię do podzielenia się w komentarzach słowem wiary, takim jak wierzę lub przyjmuję, nie tylko po to, aby potwierdzić swoją intencję, ale także, aby stworzyć społeczność nadziei i zachęcić innych, którzy mogą potrzebować to dzisiaj przeczytać. Twoja wiara może być iskrą, która rozpali wiarę innej osoby. Twoje dzielenie się buduje łańcuch pozytywności. Na zakończenie cud naprawdę może rozpocząć się dzisiaj. Zaczyna się od decyzji o przekształceniu okresu odpoczynku w ołtarz oddania i zaufania. Pozwalając Bogu działać, gdy śpisz, nie tylko dbasz o siebie, ale stajesz się kanałem uzdrowienia i wyzwolenia dla swojego domu. Niech każda noc przypomina, że nawet w ciszy i ciemności boskie dzieło trwa, tkając uzdrowienie dla twojej duszy, ciała i rodziny.